Dzień dobry. E, powiedziałbym, że jesteśmy narodem cierpiętników. Każdy z nas dobrze zna hasło nieś swój krzyż. Poświęcamy się i oczekujemy poświęcenia. Dla rodziny, dla ojczyzny, dla idei. Oczekujemy heroicznych zachowań i cierpienia. Poświęcania siebie lub swojego dobra. To postawa godna najwyższej mm, pochwały. Wielbimy każdego, kto z narażeniem życia czy zdrowia poświęca się dla innych. Wyciąga kogoś z pożaru albo oddaje nerkę. Nadajemy temu szczególną wartość. Ikoną codziennego poświęcenia jest matka Polka, zaangażowana w zajmowanie się rodziną przez niemal dwadzieścia cztery godziny na dobę, skupiona głównie na tym, jak żołnierz na posterunku. Bo tego się oczekuje od polskiej kobiety. Żeby była wzorową żoną i matką, która zaopiekuje się dziećmi, ale też i mężem. Taki mamy kulturowy wzorzec. I nie stworzyli go tylko mężczyźni. Kobiety mają w tym taki sam y, udział. Rzeczywistość wcale nie jest czarno-biała, choć wielu wierzy, że tak właśnie jest. No ale stąd właśnie trwająca od wieków walka damsko-męska i wiele innych światopoglądowych wojen. Ale to już osobny temat. Nie neguję heroicznych zachowań. To część naszego życia. Chodzi mi tylko o to, że nadano im przesadne znaczenie. Stały się swoistym kulturowym dogmatem, który opiera się na prostym przekazie, że ważniejszy jest ten drugi człowiek, że bycie dla siebie to egoizm. Dlatego wmawia nam się, że poświęcenie i związane z tym cierpienie jest cnotą, bo czeka nas za to społeczne uznanie, a po śmierci również i zbawienie. Za wzór stawia się Jezusa i jego matkę. Oboje się przecież poświęcili i cierpieli dla innych. I my staramy się ich naśladować, niezależnie od religijnych przekonań, ponieważ postawę cierpiętniczą wynikającą z poświęcenia mamy po prostu w naszych polskich genach, niezależnie od wyznania. Jednak taka postawa jest dla nas głównie mm, ciężarem. Wcale nie robimy tego z naturalną chęcią. Tak naprawdę tego nie chcemy. Poświęcanie się jest w rzeczywistości wymuszone. Dlatego z naszego poświęcenia nie ma nic dobrego. Głównie frustracja i poczucie winy tych, dla których to robimy. Jednak nikt się nad tym nie zastanawia. Ślepo uwierzyliśmy w to, że poświęcenie jest cnotą.
Dlatego poświęcenie nie jest konieczne. To tylko wzorzec kulturowy przekazywany z pokolenia na pokolenie. Życie wcale nie wymaga wyrzeczeń. Możesz pogodzić zadowolenie własne z zadowoleniem innych. Wręcz je zasilisz, gdy będzie ci dobrze. Gdyż twoja radość wpłynie pozytywnie na samopoczucie innych. Natomiast twoje poświęcenie i towarzysząca mu udręka przyniesie efekt odwrotny. Ten, dla kogo będziesz to robił, poczuje, że jest dla ciebie ciężarem i będzie mu z tego powodu przykro, będzie miał poczucie winy. Bowiem toksyczne emocje kreują podobne toksyczne emocje. Poświęcenie nie jest źródłem szczęścia ani dla ciebie, ani dla tych, dla których to robisz. To swoiste, błędne koło kreujące głównie pozory i frustracje. Dziękuję.